Ach, kurde, gdzie ja wlazłem znowu? Dzień dobry, witam serdecznie. Ach, dobra. Ogólnie to tu ścieżki nie ma, tylko zwierzyna łazi. I oczywiście ja. Ale dobra. Dobra, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj naszła mnie taka myśl, żeby sobie pogadać na temat tego, jak to strasznie jest w nocy w lesie. I ogólnie chciałbym może kilka takich tipów wam sprzedać, jak się przygotować na pierwszą nockę. Bo wiadomo, że tutaj w dużej mierze działa wyobraźnia podczas takiej pierwszej nocki, albo nawet przed nią, i strach przed tym, co sobie wyobrażamy na temat tego nowego przeżycia, tak naprawdę, niż rzeczywiste zagrożenie. Także dobra, poczekajcie, dojdę sobie gdzieś na jakieś miejsce, zrobimy sobie kawkę i chwilę pogadamy. No i dobra, od czego by tu zacząć? Często gdzieś tam mogę przeczytać, albo ktoś mi mówi, że o Jezu, ty się nie boisz tak w nocy sam w tym lesie, przecież coś cię zje, albo nie wiem, albo też widzę na internecie, często ktoś tam napisze, że kurde, też bym tak chciał sobie wyskoczyć gdzieś, ale no boję się sam i w ogóle, bo ogólnie jest to zajawka, która polega w dużej mierze na wychodzeniu ze strefy komfortu swojej własnej. I tego nie przeskoczymy. W terenie zawsze są sytuacje, których nie przewidzisz, które jak zaczniesz się nad nimi zastanawiać, zanim one się wydarzą, to mogą się okazać niebezpieczne, groźne i tak dalej. Ale w rzeczywistości, tak jak wcześniej mówiłem, to w dużej mierze Większość tych obaw to jest po prostu wymysł naszej wyobraźni. Tylko i wyłącznie. Tylko i wyłącznie. Jak się przyzwyczaić do tego, jak zacząć, jak może się przełamać, próbować przełamać. Jeżeli wiesz na pewno, że się boisz, no to najprostszym opcją do sprawdzenia tego będzie po prostu pojechać czy udać się gdzieś w najbliższy las, gdzie masz w okolicy, gdzie jest leśny parking najlepiej. Tam zostawić auto i pójść na spacer po prostu, wieczorny spacer o zachodzie słońca i wrócić do samochodu przed zmrokiem. I po zmroku posiedzieć przy tym samochodzie. Fajnie jakby była jakaś tam wiata albo nie wiem, po prostu wziąć sobie jakieś krzesełko, czy nawet w samochodzie ze zgaszonymi światłami posiedzieć przez jakiś czas i posłuchać tego lasu, zobaczyć, że wcale on nie jest taki straszny, jakby się mogło wydawać. Poprzebywać tak, jak zobaczycie po pierwszym razie, po drugim razie, jak to będzie. Też nie mówię, żebyście się zapuszczali pierwszy raz od razu i po ciemku łazili po tym lesie, bo to nie o to chodzi. Po prostu pójść się przejść. Jeżeli już się robi taka szarówka, wrócić do auta i zobaczycie, jak się będziecie czuli. To mi się wydaje, że jest optymalna opcja, żeby sprawdzić, jak się będziecie czuli i przyzwyczaić się do tych dźwięków pierwszych takich. A jeżeli już traficie do tego lasu na nockę, jest kilka takich patentów, które mogą wam pomóc przetrwać tą pierwszą noc, ale o nich za chwilę. Też musicie się nastawić na to, że po prostu nie będzie jakoś super komfortowo, że będziecie mieli jakieś lekkie obawy, że będziecie słyszeli jakieś różne dźwięki, które mogą się wam wydawać groźne i tak dalej. I też musicie słuchać tego otoczenia, musicie się do tego po prostu przyzwyczaić. Często słyszę, że ktoś tam, a bo z kimś mi było łatwiej. No i tak i nie, bo jeżeli razem będziecie zaczynać z kimś i oboje będziecie się tak samo bali, to uwierzcie mi, że pójdziecie <laughs> razem na noc do lasu i zajdzie słońce, przyjdzie zmrok i zaczniecie rozmawiać i po 30 sekundach tak się nakręcicie i tak będziecie mieli pełno w gaciach, że będziecie uciekać szybciej niż jakbyście byli sami. Tak jest. Ale tak jak mówię, trzeba słuchać tego otoczenia, bo prawdopodobieństwo, że wam coś się stanie, jest mniejsze niż podczas wyjścia po bułki do sklepu. Tak naprawdę. Ale mimo wszystko trzeba być czujnym, tak?
Poza nastawieniem psychicznym, które no, odegra na pewno dużą rolę w waszym przygotowaniu, też jest kilka gadżetów czy akcesoriów, które na pewno spowodują, że ten biwak będzie bardziej komfortowy i gdzieś tam podniesie wasze poczucie bezpieczeństwa, tak? No i głównym takim podstawowym jest oczywiście czołówka, latarka, która zapewni Wam widoczność w lesie. Najlepiej dobrej jakości, ale wiadomo, na początku nie będziecie wydawać po 3-4 stówy na czołówkę, więc może być też jakaś tania marketówka, ale zadbajcie wtedy o zapas baterii do niej, albo nawet weźcie 2 czy 3 takie czołówki plus zapas baterii, żeby mieć pewność, że to światło będziecie mieli, a dodatkowym atutem takiego rozwiązania będzie, jeżeli ona będzie miała czerwone światło, bo czerwone światło spowoduje to, że zaraz po wyłączeniu latarki nie stracicie całkowicie widoczności w lesie. Bo zresztą wiecie, jak jest ciemno i popatrzysz w telefon i nagle chcesz się odwrócić i jest ciemno dookoła, to nic nie widzisz, oślepia cię całkowicie to. Czerwone światło tak nie działa. Czerwone światło działa, wiadomo, da ci mniejsze pole widzenia po zmroku, ale po wyłączeniu go nie będziesz traciła tej widoczności, która z czasem, przebywając w ciemnym lesie, się wzmacnia. Ten widok zaczynacie widzieć gdzieś tam na ten metr czy na dwa do przodu, jesteście w stanie widzieć, co leży na ziemi i tak dalej. Nie potkniecie się, mimo że jest całkowicie ciemno. Chyba że będziecie włączać i wyłączać białe światło, no to tę zdolność będziecie sobie tak jakby odbierać. Więc czołówka, która da Wam światło i to na pewno dużo pomoże. Dodatkowym gadżetem jest lampka, którą zabieram. Ona też ma czerwone światło, białe światło. Ma tutaj też taki bajer, że jeżeli jest rozładowana, czy tam się rozładowuje, możesz ją sobie dokręcić jak dynamo i doładować. Ja jej używam wieszając na cięciwie przy hamaku i wtedy mam po prostu pewność, że pod ręką światło, tak? Nie muszę szukać tej czołówki gdzieś w śpiworze, czy jak odchodzę od hamaka i idę gdzieś tam za potrzebą, czy pod drzewo, to też nie muszę brać tej czołówki, bo widzę, gdzie wrócić do obozu. To jest też ważne, żeby sobie nawet jeżeli macie czołówkę, ale oddalicie się od obozu i nie daj Boże na przykład w stronę, w którą macie zasłonięte tarpem albo coś, no to jednak to światło może Wam pomóc też odnaleźć obóz, bo co z tego, że latarka, jak nie będziecie wiedzieli, w którą stronę iść. Tak, i zresztą nawet jak się wybudzę w nocy, to mogę sobie ją odpalić. Często zasypiam przy niej, przy czerwonym świetle, bo ono nie przeszkadza w zasypianiu. I jak się przebudzę, to ją dopiero gaszę. A czasem się świeci całą noc, czasem jej w ogóle nie zapalam, ale fajnie ją mieć. Lubię, szanuję, polecam.
Kolejną rzeczą, którą używam, po prostu mam gaz pieprzowy, dosyć popularne rozwiązanie. Ja używam, mam, czy jak jadę rowerem, czy na wycieczkach pieszych gdzieś. Ja łażę i jeżdżę po różnych miejscach, często poza miastami gdzieś tam, czy przez jakieś naprawdę malutkie wioseczki przejeżdżam gdzieś, te wyspiańskie psy mogą latać i tak dalej, więc mam. A w lesie podnosi poziom bezpieczeństwa. Jednak fajnie jest mieć coś, co łatwo jest użyć, bo nie oszukujmy się, no, mamy nóż, ale będziesz w niebezpieczeństwie, no to lżej jest komuś psiknąć w oczy gazem pieprzowym, niż go pochlastać nożem. Przynajmniej ja mam takie odczucie i wolałbym tak sprawę rozwiązać, jeżeli by mnie jakaś spotkała, chociaż nigdy nie miałem takich nieprzyjemności, żebym musiał to użyć. Kiedyś na początku obawiałem się różnych rzeczy i zdarzało mi się spsikiwać gdzieś obóz gazem pieprzowym w okolicy. Ale nie psikajcie sobie na przykład śledzi od tarpa ani linek, bo później będziecie zwijać i różne dziwne rzeczy mogą się przydarzyć. Nie pytajcie, skąd wiem, po prostu wiem. Kolega mówił. Tak. Nie jest to nic przyjemnego dotykać czegoś, a później przetrzeć oczy albo nie wiem. No nie polecam, ale warto mieć i na pewno będziecie mieli takie poczucie, że lepiej potraficie sobie zadbać mając to. I kolejną rzeczą jest, tak, od razu takie trochę kontrowersyjne rozwiązanie, głośniczek. Wiadomo, można sobie puścić z telefonu, ale oszczędzając baterię w telefonie, zresztą lepsza jakość dźwięku troszeczkę może być, możecie sobie puścić. Naprawdę, każdy szmer, który my słyszeć. Za pierwszym razem nie wszystkie szmery dobrze jest słyszeć. Tak jak mówię, żuczek chodzący po liściu, wydający się, że to jest jakaś zwierzyna, która się na was czai i chce was pożreć. Można tego uniknąć, puszczając sobie cichutko muzyczkę, która pobrzdąka wam, będziecie się czuli trochę bardziej jak w domu, trochę bardziej swobodnie, przyjaźnie. Nikomu to nie przeszkodzi. Ale tak jak mówię, no zrobi robotę. Też poczuć się troszeczkę, tym bardziej z początku, bo jak traficie w las i wiecie, za dnia fajnie jest, jest taka cisza, błoga, można odpocząć, wychillować, no ale nocą ta cisza robi się Przerażająca dla niektórych. Dla mnie też bywała i też używałem kiedyś. Później często też go biorę teraz, gdzieś na rowerze sobie puszczam jak jadę. Bo słuchawek nie chcę mieć, bo jednak chcę też słyszeć, co się dzieje, czy ktoś na mnie dzwoni dzwonkiem, czy ktoś na mnie trąbi, to sobie puszczam z głośniczka i słyszę otoczenie i słyszę też muzykę. Ale mówię, w lesie może się Wam przydać. Ostatnią rzeczą, którą jeżeli będziecie coś słyszeć i się będziecie bali, to jest brzdąkanie w cokolwiek albo gwizdek, jeżeli będziecie mieli. Stukanie, nienaturalny w lesie dźwięk odstrasza zwierzynę. Jeżeli coś będzie do Was podchodziło, małego, dużego i tak dalej, zaczniecie trzepać i krzyczeć, to ta zwierzyna na pewno sobie odpuści i pójdzie w swoją stronę, bo nie będzie chciała mieć z Wami nic do czynienia. Tak to działa i naprawdę, czy to będzie cokolwiek i nie będzie wściekłe, nie wiem, jakimś zmutowanym, przerażającą czupakabrą, to ucieknie, jeżeli zaczniecie hałasować. Po prostu. Naprawdę. I to powinno zakończyć wasze obawy. Mówię, hałas, nienaturalne dźwięki dla zwierząt i macie problem z głowy. No i dobra, to by było na tyle z takich ogólnych porad, patentów i gadżetów, które mogą Wam pomóc komfortowo spędzić albo przełamać się i ruszyć na pierwszą nockę w terenie. Bo no, z tymi pierwszymi razami to jest różnie, ale z każdy kolejny będzie coraz fajniejszy i coraz bardziej przyjemny. Naprawdę. A te patenty, które Wam powiedziałem, które Wam przekazałem, to no, u mnie się sprawdziły, pomogły mi, bo często z nich korzystałem też. Nie nastawiałem się, że z nich będę korzystał, miałem zapobiegawczo i się przydawały. Jak głośniczek, czy lampka, czy gaz pieprzowy. Mam nadzieję, że pomogłem. Dziękuję za komentarze. Jak już dotrwałeś, czy tam oglądasz, to skomentuj, cokolwiek napisz. Niech te algorytmy YouTube'a chwytają ten film. Zostaw lajka, napisz jakiś komentarz, jak udostępnisz, to już w ogóle będzie super, a jak zostawisz suba, to już w ogóle jesteś gość albo gościówka. Jesteś ziomal, ziomalka. I dziękuję Wam bardzo. I co? Do zobaczenia, do następnego. Cześć. Co?
Co tam robisz?
Siedzę!